Witam. No i cóż, szczęście sprzyja. Dzisiaj dwudziestego piątego marca. Wczoraj podniosłem świeżą tykę. Dzisiaj też przyjechałem od drugiej strony szukać do pary. Czternastaka. No i co? <laughs> Ile jestem? Może z piętnaście minut. Coś tam na mnie już czeka. Fajnie. Idziemy. Zobaczymy, co tam leży i czeka. Nie wiem, czy świeży. Świeży chyba. Podnosimy, zobaczymy, co to jest. Świeżutki. Dziesiątak. No. Ładniutki. I fajnie. Czwarta świeża sztuka w tym roku. A ogólnie szósta. No i dobra, szukamy.